Zawsze chciałem jechać do Francji, ale teraz szczerze mówiąc nie chcę tam jechać.
Ja tylko przejeżdżałam.
Nie kojarzy się już Francja tak bajkowo, nie? Że tu wieża Eiffla, pojadę tutaj na croissanta, zjem go właśnie tam pod tą wieżą Eiffla, będę się tam zaręczać.
Mhm. Tak. Tak. Ten tragizm ludzkiego życia, ludzkiej egzystencji, że to wszystko zmierza nieuchronnie ku końcowi. Nie każdy z nas prowadzi życie autentyczne i życie w prawdzie. Nawet bym powiedziała, że większość takiego życia nie prowadzi, dlatego że życie autentyczne i życie w prawdzie zakłada wysiłek.
A jeśli istnieje coś, co nazywacie miłością, to może właśnie to, być połączonym ze wszystkim, nie potrzebując niczego.
Tak, to jest ta puenta, że miłość jest połączeniem.
Ale być połączonym ze wszystkim, nie potrzebując niczego,
Tak. Wszystkie rzeczy są ze sobą połączone.
to brzmi wspaniale.
Dokładnie.
No i tym pozytywnym akcentem chyba możemy kończyć.
Tak jest.